Cześć kochani, witam Was serdecznie. Przepraszam Was za tak długą przerwę. Przepraszam, że mnie tak długo nie było. Niestety obowiązki, praca i wiele innych ważnych takich osobistych spraw po prostu nie pozwoliło mi na to, aby po prostu kręcić na, dla Was filmiki. Teraz z powrotem jestem, postaram się być już y, częściej. Postaram się już częściej nagrywać te filmiki, aczkolwiek może też być trochę trudno. Jak tylko będę miała możliwość i jak tylko będę miała sposobność na to, żeby taki filmik dla Was nagrać, to to na pewno zrobię, ponieważ niektórzy z Was się pytali, gdzie jestem, co się ze mną dzieje. Także wracam i mam nadzieję, że choć trochę, choć odrobineczkę się cieszycie. Dziś przychodzę do Was z ulubieńcami i to będą ulubieńcy, nie mogę powiedzieć jednego miesiąca, nie mogę powiedzieć też całkowicie tych ostatnich miesięcy, kiedy mnie nie było. Yy, powiem, że to są po prostu ulubieńcy ostatniego czasu i ich najczęściej po prostu stosowałam, z nich byłam najbardziej zadowolona, do nich najczęściej yy, wracałam. I będzie oczywiście, będą ulubieńcy, a na samym końcu będzie jeden bubel, tak zwany po prostu nie wiem co to w ogóle jest. Hello! Ok, zaczynam. Słuchajcie, w pierwszej kolejności e, zacznę może od pielęgnacji. E, pierwszym takim produktem będzie płyn do kąpieli. Płyn do kąpieli z firmy e, Avon i jest to... Uh, znowu zaczyna lecieć. E, płyn e, Winter Rose. Może nie ma, jest to produkt, który ja kupiłam dawno temu i nagle któregoś dnia po prostu wygrzebałam sobie gdzieś tam z szafki, znalazłam go i stwierdziłam, że jest po prostu rewelacyjny i się zastanawiałam, Paulina, dlaczego tego wcześniej po prostu nie używałaś. No ale czasami tak bywa, że coś kupimy, gdzieś tam położymy na półce i po prostu stoi jakoś dziwnym trafem go po prostu nie zauważamy. Mi się udało. Jest to płyn do kąpieli o zapachu y, takich zmrożonych róż według nazwy, ale to jest po prostu zapach taki y, różany, bardzo przyjemny. I powiem Wam tak, y, bardzo fajnie się pieni i, i to, z czego ja jestem najbardziej zadowolona, to jest to, że w momencie, gdy ja skończę się kąpać i, prawda, osuszymy swoją skórę, ja po prostu czuję, że moja skóra jest nadal nawilżona. Y, ten płyn pozostawia na mojej skórze jakąś taką powłokę, która sprawia, że, która daje mi takie odczuć, że moja skóra właśnie nie jest przesuszona i do tego właśnie jest taka fajna, fajna gładka, taka bardzo jakby nawilżona, odświeżona. Dlatego to ogromny plus yy, dla niego, dlatego po prostu płynu. Następnie, jak już jesteśmy przy kąpieli, to będzie również yy, tak zwane mydło pod prysznic. Jest to mydło z Ziai, ja go już dawno temu kupowałam, jeszcze tyle mi zostało, także plus dla niego odnośnie wydajności. Plus również odnośnie tego, że się bardzo fajnie pieni, yy, bardzo fajnie utrzymuje się jego zapach. Zapach jest naprawdę intensywny, takiej, tak jak kiedyś wspomniałam Wam, yy, takiej świeżej, czyst, czystej, yy, świeżej pomarańczy. Mam nadzieję, że Wy również macie takie same zdanie na temat tego mydła. Co jeszcze? Odnośnie nawilżenia. Mam troszeczkę mieszane uczucia, ponieważ czasem jest tak, że rzeczywiście po użyciu tego mydła ja czuję, że skóra jest nawilżona i nie jest taka przesuszona. Ale przychodzi taki dzień, może to jest też zależy od temperatury, od warunków atmosferycznych bardziej, kiedy właśnie wtedy moja, moja skóra się nagle ściąga i już to nawilżenie po tym mydle nie wystarcza. Dlatego takiej... Podejrzewam, że to nie jest do końca po prostu kwestia tego mydła, tylko po prostu warunków atmosferycznych i tego, jakie moja skóra ma po prostu podejście. Następnie mamy coś do pielęgnacji twarzy. Jest to Nivea Clean Deeper, zakupiony jakiś czas temu. Jest to tak zwane trzy w jednym, czyli żel, peeling i coś na zasadzie, znaczy trzy w jednym, przepraszam, dwa w jednym, bo to trzy w jednym to była maska, a to jest dwa w jednym, czyli tak zwany żel i peeling. I powiem tak, on ma bardzo fajne, takie drobne, drobne, jejku, y, przejęzyczam się, takie małe drobinki, które nam peelingują. Do tego ma takie większe y, mm, granatowe, niebieskie kuleczki, które właśnie powodują to, że się zaczyna bardzo fajnie y, pienić. I powiem tak, bardzo fajny, przyjemny zapach. Uwielbiam zapach tego kosmetyku, y, ponieważ y, poprzedni, co miałam, peeling taki do twarzy z Sorai, y, zapach po prostu, jak w momencie, tak jak Wam kiedyś też wspominałam, jak wącha, wąchałam przez opakowanie, był bardzo fajny, przyjemny, bardzo mi się podobał. Natomiast później, w momencie nakładania na twarz, ten zapach robił się strasznie chemiczny. W przypadku tego żelu z Nivea tak nie jest. Zapach jest cały czas taki sam, zarówno w momencie, kiedy powąchamy przez opakowanie, tak samo w momencie nakładania go na twarz.
Bardzo fajny, bardzo fajnie czyści, bardzo fajnie po prostu myje tą twarz, peelinguje, jest, skóra jest po uży-, jego użyciu gładka. Natomiast jeden minusik jest taki, że troszeczkę przesusza skórę. Dlatego niby jest napisane, że on może być do codzien-, do codziennego użytku. Natomiast ja bym z tym codziennym użytkiem troszeczkę uważała, ponieważ mówię, no ma tendencję do tego, żeby trochę tą skórę przesuszać i w związku tym też z tym yy, bardzo często po jego użyciu moja skóra jest taka napięta i w tym momencie wiem, że po prostu muszę użyć jakiegoś kremu. Muszę nasmarować swoją twarz jakimś kremem, żeby po prostu to napięcie zniwelować, żeby po prostu to napięcie się y, zmniejszyło. Ok. Dalej mamy coś do włosów, czyli lakier. Bardzo fajny lakier z Tafta. Jest to czwóreczka, dosyć mocny, ale wiem, że spisuje się bardzo dobrze, nie skleja włosów, ma dla mnie bardzo fajny, przyjemny zapach, nie jest takim sztucznym zapachem lakierowym, tylko wręcz przeciwnie, ma bardzo fajny taki zapach. Do tego po prostu utrwala włosy, ale ich nie skleja. Jest bardzo, bardzo łatwo go można wyczesać z tych włosów. Jeżeli na przykład zdarzy się tak, że nałożymy go zbyt dużo, wtedy jest bardzo łatwo po prostu go wyczesać, ponieważ mówię, no mm, on nie wiem, jakby się tak troszeczkę wykrusza z tych włosów w momencie, kiedy go wyczesujemy. Po prostu on nie zostaje na tych włosach, tylko właśnie bardzo łatwo schodzi z tych włosów. Ale mówię, no utrwalenie jest jak dla mnie takie w sam raz, bo mówię, nie chcę mieć takiej sztywnej e, szopy, kopuły w momencie, kiedy ułożę włosy, to nie chcę, żeby te włosy były takie, wiecie, że ewidentnie po prostu widać, że tego lakieru jest tyle nawalone, że te włosy się oczywiście trzymają. Ale ja bym po prostu, ja chcę, żeby te włosy były utrwalone, ale dawały, ale wyglądały na takie bardzo naturalne, że rzeczywiście one po prostu takie zwyczajnie są, a nie są po prostu czymś utrwalane. Także plus. Ała, <laughs> jeszcze się uderzyło. O dobra, za dużo machasz. Yy, teraz już będą kosmetyki kolorowe. Nie, o, jeszcze jeden kosmetyk do twarzy. Jest to krem wygładzający z Ziai, to dwadzieścia pięć plus. Yy, co zaopatrzyłam się w taki dwupak na dzień i na noc, powiedzmy. Ja ten krem stosuję tylko na noc, to jest krem typowo wygładzający, na dzień mam matujący, ale jego na razie nie używam, ponieważ w tym momencie używam krem z Nivea. Yy, natomiast ten yy, krem, yy, on ma taką konsystencję białą. Tak, widzicie, widzicie. Yy, konsystencję białą. Jego zapach jest taki dosyć specyficzny. Nie każdemu może odpowiadać. Ja na początku jak go poczułam, nie za bardzo mi się on podobał, natomiast teraz już jest po prostu kwestia przyzwyczajenia. Już się po prostu do niego przyzwyczaiłam i mogłabym powiedzieć, że już nawet nie jest taki zły, wręcz, wręcz przeciwnie, zaczyna mi się po prostu podobać.
Krem ten delikatnie nawilża, troszeczkę natłuszcza, ale przede wszystkim jego zadaniem jest wygładzenie. I co do tego mogę się w stu procentach z tym zgodzić, ponieważ po użyciu tego kremu, kiedy ja już sobie umyję twarz, wysuszę i ja go nałożę, naprawdę dziewczyny, moja skóra jest tak gładka, jest tak przyjemna w dotyku, że po prostu ja sama nie mogę się powstrzymać przed tym, żeby po prostu sobie tej skóry, tej twarzy, twarzy, tej skóry, <laughs> skóry na twarzy po prostu nie dotykać. Także bardzo fajna, przyjemna rzecz. No i do tego jest, uważam, że jest wydajny, bo naprawdę nieduża ilość jego nałożona na policzki, na czoło sprawia, że rzeczywiście ta skóra jest gładka. I teraz już kolorówka. Pierwszą rzeczą będzie pomadka. Pomadka, którą w tym momencie mam na ustach. Jest to pomadka z firmy Maybelline. Z tych pomadek Watershine, szminka do ust, krystaliczny połysk. Nie wiem, czy widzicie. Jest to pomadka o numerku sto cztery łamane na pięćset trzydzieści Rubies Diamonds. I jej kolorek jest taki. Ona tutaj wychodzi, wygląda bardzo intensywnie. Bardzo intensywnie, tak mocno. Natomiast y, ja bym uznała, że ona jest ciut odrobinę transparentna. Ona nie ma takiego mm, mocnego efektu. Musicie go rzeczywiście bardzo dużo nałożyć na usta, żeby była taka naprawdę bardzo widoczna. Jest moim zdaniem taka, mówię, troszeczkę półtransparentna. Yy, bardzo fajnie yy, nawilża usta. Yy, do tego bardzo fajnie się te usta błyszczą. Wyglądają tak, jakby to nie była nałożona pomadka, yy, tylko jakiś błyszczyk. Jakbyśmy mieli na ustach po prostu jakiś błyszczyk, z, może z dodatkiem pomadki. Dlatego bardzo fajna. Yy, następnie yy, mamy taki puder brązujący, coś takiego. Tak, puder prasowany, taka mapka brązująca z firmy sensigue. Jest to ta wersja ciemniejsza, ponieważ są dwie wersje. Jest to wersja ta ciemniejsza sto pięć. Tu się nie, nie, żebyście sobie nie pomyśleli, że sto sześć będzie ciemniejsza, bo jest sto pięć i sto sześć. Tu jest sytuacja odwrotna. sto sześć jest ta wersja jaśniejsza, natomiast sto pięć jest ta wersja ciemniejsza. Ja mam tą wersję ciemniejszą. I ja Wam może pokażę. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Mam nadzieję, że tak. Ja mam może w tym momencie też go na policzkach, tu w tym, ale pokażę Wam też na swatchu. On wygląda tu.
On ma w sobie takie delikatne drobinki, takie złote, coś takiego, tak. One są w takim odcieniu złotym. Natomiast nie jest to taki brokat, który nałożymy na policzki i później, wiecie, świecimy się jak y, jakaś latarnia, albo tak, wiecie, bije od nas po prostu, że szok. Natomiast, no mówię, to są takie delikatne, y, delikatne błyski na policzkach, naturalny, delikatny look. Y, możecie sobie dać więcej, mniej, w zależności od tego, jeżeli chcecie, mówię, żeby ten efekt był bardziej widoczny tych podkreślonych policzków, dajecie więcej. Natomiast jeżeli tylko chcecie delikatnie podkreślić, wtedy odrobinę y, na, po, na pędzelek y, muskamy policzek i bardzo fajny efekt. Dalej mamy róż, róż firmy Essence. Firma y, Essence, y, tu jest numerek dziesięć, Adorable. Okay. Jest to bardzo jasny, taki aksamitny róż. Wręcz bym powiedziała, tutaj będziecie go widzieć troszeczkę ciemniej. On jest naprawdę bardzo jasny, taki pastelowy bym powiedziała. Mm, I jego efekt na policzkach jest również bardzo delikatny. Jak tu na palcu, widzicie, jest bardzo delikatny. Złapiesz? No złap. Nie skupiaj się na mnie. O, teraz widać. On jest tutaj bardzo delikatny. Także na policzki, żeby go rzeczywiście było widać, taki coś yy, róż, to rzeczywiście też musicie go troszeczkę więcej nałożyć. Tutaj. Już mi nie chce kamerka łapać. No ale dobra. Jest. Yy, bardzo fajny. No mówię, taki delikatny. Nie jest to jakiś taki yy, świński róż, tylko bardzo delikatny, tylko do naprawdę takiego lekkiego podkreślenia policzków, ponieważ no mówię, tak jak teraz w zimie, my tego różu tak za bardzo nie potrzebujemy, ponieważ już tak niska temperatura powoduje to, że nasze policzki stają się bardziej różowe, bynajmniej w moim przypadku. Ja tak mam, że mi po prostu wybijają się naczynka i yy, uwidacznia mi się sam naturalny róż. Nie muszę tego różu za bardzo, za dużo używać, yy, za bardzo się starać z tym różem, żeby go nakładać, bo mówię, że no, na moich policzkach sam się ten róż, yy, naczynka się wybijają pod wpływem zimna. Ale wydaje mi się, że to nie tylko mi, tylko ogólnie większości z Was na pewno też tak yy, się dzieje. Yy. Następnie mamy, co tu mam jeszcze? Aha. Yy, jeden cień taki do powiek. Cień do powiek również z firmy Essence, króluje Essence. Jest to cień w kremie o numerku zero dwa.
To jest Glam, Glam Goes To. Glammy Goes To, przepraszam. Jest to taki szampański odcień. I dziewczyny, dla mnie to jest po prostu cień wprost rewelacja. Dlaczego? Dlatego, że nim możecie wypracować albo mocniejszy efekt, albo bardziej delikatny. W zależności, jeżeli chcecie, żeby to było tylko takie błyszczenie, delikatne błyszczenie na oku, wównie, wówczas, wówczas dajecie go tylko odrobinę mało, nie przesadzacie. Natomiast jeżeli chcecie, żeby już było troszeczkę więcej widać, żeby to była taka tafla na oku, wtedy nakłada się go więcej. I jeden zasadniczy plus to jest to, że jak tu jest napisane stay all day, on rzeczywiście cały dzień utrzymuje się na oku. Jak ja rano sobie go nakładam, idę do pracy, tak wracam wieczorem i nadal ten cień mam na oku. Nie muszę się martwić o to, że za chwilę moja powieka będzie pusta, że na mojej powiece nic po prostu nie będzie. Wręcz przeciwnie, on się naprawdę bardzo długo utrzymuje. I do tego jest bardzo naturalny, nie jest jakiś taki, wiecie, błyszczący, boże, błyszczący, jakiś taki dyskotekowy, tylko właśnie taki fajny na oku yy, kolor pozostawia. Także plus ogromny. I ostatni kosmetyk z ulubieńców yy, jest to firma również Essence i jest to żel do kresek. Eyeliner w żelu, dokładnie, o tak powiem. I jest to numerek zero dwa. Ok. Czyli London Baby. Yeah. Ok, głupiesz, Paulina. Jest on w odcieniu takiego bardzo ciemnego brązu. Bardzo ciemny brąz z mm, drobinkami brokatu, ale te drobinki nie są jakieś srebrne, nie są jakieś złote. One są takie różnokolorowe, o tak bym powiedziała. Dlatego w momencie, kiedy go nałożymy na y, oko, na powiekę, tych drobinek tak naprawdę nie widać. On pozostaje taki bardziej y, jednokolorowy. Nie, nie odznaczają się jakoś specjalnie te drobinki. I zasadniczym plusem tego eyelinera jest to, że on się utrzymuje, nie rozmazuje się, tylko utrzymuje się tak jak w przypadku tych cieni cały dzień. Jak ja go nałożę na powiekę, to on mi się tak utrzymuje przez cały dzień. Do tego ma bardzo fajną kremową konsystencję i on na oku nie wygląda jak taki typowo eyeliner w płynie, tylko właśnie Wygląda jak taka, mm, tak jakbyśmy sobie nałożyły może kredką. I taką też właśnie kredką, coś taką żelową, coś takiego. On jest taki bardziej matowy. W przypadku na przykład, jeżeli mamy eyelinery w, płynu, w płynie, one bardzo często lubią taką zostawiać taką poświatę takiego błysku. On natomiast nie, on pozostaje typowo taki matowy. Jeszcze raz pokazuję. On po prostu jest na pewno Wam bardzo dobrze znany, bo to już jest yy, chwalony przez niejedną dziewczynę na YouTubie. I na koniec pozostaje mi jeden bubel. Jednym bublem, na szczęście, dziękuję bardzo, że po prostu ten kosmetyk dostałam, a nie go kupiłam. Bo jakbym go po prostu kupiła, to bym chyba się yy, tak zdenerwowała, że po prostu masakra, że wydałam na darmo pieniądze. I tym kosmetykiem jest tonik z firmy Clean and Clear. Yy, niby to jakaś tam, yy, czy to jakaś tam energia, coś tam z, tra z trawą cytrynową i ekstraktami z owoców. Ten tonik ma zapobiegać błyszczeniu naszej skóry. Tak, tak twierdzi producent. Dziewczyny po prostu jak po nałożeniu. Mi jak pamiętam, jak zamieściłam filmik z tym tonikiem, kilka dziewczyn pod filmikiem napisało mi, że właśnie one miały do czynienia z tym tonikiem i że ten tonik powodował to, że ich twarz się zamiast być matowa, ona się błyszczała jeszcze bardziej. Ja stwierdziłam, że okej, zobaczę, może z moją skórą będzie inaczej, może a nuż moja skóra zaakceptuje go i właśnie będzie dawał taki na mojej skórze efekt, jak rzeczywiście mówi producent. Niestety y, sytuacja się powtórzyła jak w przypadku tamtych dziewczyn. Dziewczyny, od razu dziękuję Wam na, y, na samym początku, że mnie poinformowałyście o tym, ale ja czasem miałam tak, że muszę się po prostu sama o tym przekonać. I się przekonałam. Po prostu dziewczyny, po tym toniku skóra się świeci jeszcze bardziej niż y, przed. Nie wiem, co ten producent tutaj y, chciał zyskać, ale po prostu, no naprawdę, to jest taki, wiecie, światło takie, tak się błyszczy ta skóra, że normalnie lustro, jakby się dało, to by się można było przeglądnąć, nie? Poza tym jest niesamowicie, niby w opakowaniu y, ładnie pachnie, chociaż przebija się trochę zapach alkoholu, ale już jak nakładamy na twarz, czuć tylko sam alkohol. Do tego jest tak tego alkoholu dużo w tym toniku, że nie dość, że wysusza moją skórę, to po tym toniku moja skóra jest tak podrażniona, y, jest tak pie... Y, piekąca? Nie, jest y, No tak, no po prostu tak piecze mnie ta skóra, że no marzę od razu o tym, żeby po prostu y, nałożyć sobie, nie wiem, jakiś krem łagodzący, który po prostu to złagodzi, który będzie już dawał mi jakieś ukojenie, bo po prostu marzę o tym, żeby, nie wiem, od razu y, najlepiej po prostu wziąć i pod wodę i zmyć od razu ten tonik, chociaż niby, prawda, tonikiem zmywamy też twarz. Dlatego po prostu to jest bubel, nikomu w życiu nie polecam tego y, toniku. Nie wiem, co ja po prostu z nim zrobię, chyba w momencie, używam go w tym, w tym momencie używam go tylko wtedy, kiedy wyskoczy mi jakaś niespodzianka i potrzebuję, żeby ją bardzo szybko wysuszyć. To wtedy tak, przykładam i jest. Trzymam, trzymam, chociaż mówię, pieczę wtedy też w tym momencie, no ale jest. Jakoś tam wspomaga to, że szybciej po prostu wysusza te moje jakieś tam pryszcze, nie pryszcze i w ogóle. Ok, dziewczyny, to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dziewczyny, chłopaki, nie wiem, w zależności kto tam chce mnie oglądać. Bardzo się cieszę, że mogłam nakręcić już ten dla Was filmik, że będę mogła go dla Was zamieścić i że ktoś z Was może z przyjemnością się ucieszy i go obejrzy. Postaram się, tak jak mówię, częściej teraz do Was zaglądać, częściej się u, wa- u Was w mieszkaniach, domach pok- pokazywać na monitorze. Mam nadzieję, że Wy również będziecie mnie z ochotą oglądać, odwiedzać mój kanał. Teraz serdecznie Was żegnam. Do szybkiego zobaczenia. Pozdrawiam Was, buziaki, pa pa!